Ile kosztuje grill w Tajlandii? Nie uwierzysz, jak tanie jest grillowane mięso w Tajlandii. Jeśli wybierasz się do Tajlandii, przygotuj się na jeden z najbardziej charakterystycznych widoków. Małe grille uliczne z mięsem na patyku. Takie stoiska znajdziesz dosłownie wszędzie. Przy drogach, na targach, w okolicach szkół czy biur. Co na tym grillu ląduje? Grillowana wieprzowina, kurczak w różnych marynatach, klopsiki mięsne lub rybne, kwaśne, lekko sfermentowane kiełbaski z regionu północno-wschodniego, a nawet zwykłe parówki. Niektóre są słodkie, inne pikantne, a niektóre zaskoczą cię intensywnym, czosnkowym aromatem. A ceny? Zazwyczaj od 10 do 20 batów za patyk, czyli jakieś 2 złote. Do tego często możesz dobrać kleisty ryż w woreczku za 10 batów. I masz gotowy, lokalny, uliczny posiłek. Szybko, tanio i smacznie. A co najważniejsze, to jedzenie, które Tajowie naprawdę kochają i jedzą codziennie. Grill w Tajlandii to coś, czego musisz spróbować. Uwielbiasz Tajlandię? Naciśnij przycisk subskrypcji.